Witajcie, kochani, na kanale Getsemani, na naszym kolejnym nagraniu, podczas którego będziemy omawiali kolejne przepiękne proroctwo zapisane w Starym Przymierzu. Proroctwo, które mamy opisane w Księdze Psalmów, a dokładnie w Psalmie pięćdziesiątym pierwszym. Proroctwo, które mówi o tym, że Dawid pod natchnieniem Ducha Świętego mówi o tym, aby to sam Bóg pokropił go hisopem, a on wówczas będzie czysty. O co tam chodzi? I jak to wskazuje nam na Jezusa Chrystusa? Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego nagrania. Jak zawsze, zanim przejdziemy do konkretnego proroctwa i konkretnego psalmu, którym dzisiaj chcemy się zająć, zarysujmy kontekst historii Dawida i dlaczego ten psalm Dawid napisał. Jest to psalm pokutny, w którym Dawid pokutuje w swoim sercu, żałuje za grzech, który popełnił. A mianowicie, że uwiódł Batszebę, żonę Uriasza, a jego samego posłał na pewną śmierć, aby zginął w walce, ponieważ przez to, że wziął sobie Batszebę, żonę Uriasza, ona zaszła w ciążę. I cała historia pokazuje nam o tym, jak on na początku w ogóle się do tego nie przyznał. Dopiero później, kiedy jeden z proroków mu ten grzech wypomniał, on zrozumiał tak naprawdę, co zrobił. I jednym z jego psalmów jest właśnie ten psalm. Psalm pokutny, gdzie on dokładnie o tym mówi już na samym początku. Zobaczcie werset pierwszy i werset drugi psalmu pięćdziesiątego pierwszego. Przewodnikowi chóru psalm Dawidowy. Gdy wdał się z Batszebą i przyszedł do niego prorok Natan. I dalej mówi: zmiłuj się nade mną, Boże, według Twojej łaski. Nie będziemy omawiać tego psalmu, ale chciałbym, żebyśmy od razu przeszli sobie do tego fragmentu, do tego jednego wersetu, który chciałbym się dzisiaj zająć podczas naszego nagrania. A jest to werset dziewiąty psalmu pięćdziesiątego pierwszego. Pokrop mnie hizopem, a będę oczyszczony. Obmyj mnie, a ponad śnieg, śnieg bielszy się stanę. I zobaczcie, kochani, tam Dawid mówi do Boga, aby to on pokropił go hizopem, a wówczas będzie oczyszczony. Czym jest hizop? Do czego służył hizop? E, za chwilkę sobie zobaczymy, bo o tym również mówi nam Biblia. Otwórzmy sobie list do Hebrajczyków, a w liście do Hebrajczyków zobaczmy sobie e, rozdział dziewiąty. W tym rozdziale dziewiątym ogólnie cały list do Hebrajczyków mówi nam o krwi Chrystusa. Ale zobaczmy sobie rozdział dziewiąty i zobaczmy werset szesnasty i dalej.
Gdzie bowiem jest testament, tam musi być stwierdzona śmierć tego, który go sporządził. Bo testament jest prawomocny z chwilą śmierci, a nie ma nigdy ważności, dopóki żyje ten, kto go sporządził. Dlatego i pierwsze przymierze nie zostało zapoczątkowane bez rozlewu krwi. I teraz bardzo ważny fragment. Gdy bowiem Mojżesz ogłosił całemu ludowi wszystkie ustawy prawa, wziął krew cielców i kozłów wraz z wodą, wełną szkarłatną i hizopem i pokropił zarówno samą księgę, jak i cały lud, mówiąc, to jest krew przymierza, które Bóg dla was ustanowił. Podobnie też pokropił krwią przybytek i wszystkie naczynia przeznaczone do służby Bożej. A według prawa niemal wszystko bywa oczyszczone krwią i bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia. Czyli zobaczcie, że Mojżesz brał krew kozłów, cielców i moczył hizopem tą krew i hizopem kropił tą krwią przybytek i cały lud, żeby on mógł być pod tym przymierzem, które Bóg zawarł z tym ludem na górze Synaj. Czyli zobaczcie, że to arcykapłan kropił w Starym Przymierzu krwią lud. Tutaj Dawid w tym psalmie nie mówi do jakiegoś arcykapłana, do jakiegoś kapłana z rodu Lewiego, tylko mówi do Boga. Pokrop mnie hizopem, a będę oczyszczony. Obmyj mnie, a ponad śnieg bielszy się stanę. I teraz zobaczcie, o kim tutaj mówi apost- Dawid i dokładnie czym ma Bóg ich pokropić. Chciałbym, kochani, abyśmy zobaczyli dwa fragmenty w Nowym Przymierzu, które nam już to bardziej otworzą i bardziej nam to zarysują. List do Hebrajczyków, rozdział jedenasty, czyli ten rozdział, gdzie mamy opisanych bohaterów wiary. Przez wiarę oczywiście Mojżesz opuścił Egipt, nie uląkłszy się gniewu królewskiego, trzymał się bowiem tego, który jest niewidzialny, jak gdyby go widział. Oczywiście jest mowa o Bogu. I teraz co? Przez wiarę obchodził Paschę i dokonał pokropienia krwią, aby ten, który zabijał pierworodne, nie dotknął się ich. O czym tu jest mowa? O Paschę, którą Bóg nadał Izraelitom przed wyjściem ich z Egiptu. Każdy, jak pamiętacie, o tym mówiliśmy w poprzednim nagraniu, miał mieć baranka i miał go sprawdzać przez pięć dni. I kiedy był czternasty Nisan i zmierzch, każdy tego baranka miał zabić. I dokładnie krwią tego baranka miał pokropić ostrzwia drzwi. I anioł śmierci, który szedł i zobaczył tą krew, Przechodził dalej i nie dokonywał dzieła zniszczenia w tymże domu. Czyli zobaczcie, że już wtedy również ta krew ratowała tych ludzi, którzy znajdowali się w pomieszczeniu. Tak samo krew cielców i kozłów była wylewana jako ofiara za grzech tych ludzi, aby oni byli uratowani w Starym Przymierzu i aby ten grzech był im odpuszczony. Ale widzimy, że Dawid nie mówi o krwi baranka paschalnego jako o zwierzęcia. Nie mówi również o arcykapłanach czy kapłanach, których prosi o to, aby oni go pokropili jakąś tam krwią. Ale mówiliśmy już, że mówi do samego Boga. Ty, Panie, Ty Boże, pokrop mnie hizopem, a będę oczyszczony. I teraz chciałbym, żebyśmy zobaczyli sobie, jak mówi apostoł Piotr w pierwszym swoim liście, w drugim wersecie. Zobaczcie, jakich on tam słów używa i na kogo on kieruje nasze serce. Pierwszy i drugi werset. Piotr, apostoł Jezusa Chrystusa, do wychodźców rozproszonych po Poncie, Galacji, Kapadocji, Azji, Bitynii i wybranych. Według powziętego z góry postanowienia Boga, Ojca, poświęconych przez Ducha ku posłuszeństwu i pokropieniu krwią Jezusa Chrystusa, łaska, pokój niech wam się rozmnożą. Łaska, pokój niech wam się rozmnożą. Ale ważne co? Pokropieniu krwią Jezusa Chrystusa. Bo my wiemy, kochani, już o tym z poprzednich naszych odcinków, że Jezus Chrystus jest tym barankiem. I krew Jezusa Chrystusa, jak wiemy, przemawia znacznie lepsze, znacznie głębsze i mocniejsze rzeczy niż krew sprawiedliwego Abla. Dlatego, kochani, dokładnie Dawid wiedział, że żadna krew kozłów, żadna krew cieląt, czy żaden inny człowiek nie jest w stanie oczyścić go z tego jego grzechu. Tylko i wyłącznie może zrobić to sam Bóg, który pokropi go swoim hizopem, a wówczas będzie on oczyszczony. Ten Bóg stał się człowiekiem, bo wielka jest tajemnica pobożności, bo Bóg objawił się w ciele. I chciałbym, kochani, jeszcze zobaczyć z wami jeden fragment, który mówi nam o tym, że Bóg sam osobiście nabył Kościół swoją własną krwią. Tą krwią, którą pokropił ludzi. I każda osoba, która uwierzy w Jezusa Chrystusa, jest oczyszczona z swoich grzechów. A jego szaty, jak czytamy w Księdze Objawienia, są wybielone w krwi baranka. Tego właśnie baranka, który był zapowiadany w Starym Przymierzu, a którym jest Jezus Chrystus. Otwórzcie sobie Dzieje Apostolskie, dwudziesty rozdział, Dzieje Apostolskie, dwudziesty ósmy werset.
Miejcie pieczę o samych siebie, o całą trzodę, wśród której was Duch Święty ustanowił biskupami, abyście paśli Kościół Boga, nabyty własną Jego krwią. Kochani, niech będzie chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, którego krew nas obmyła, oczyściła nas z naszych grzechów i usprawiedliwiła nas z naszych upadków. Jak Dawid przewidywał w Duchu Świętym, ponieważ Bóg mu to objawił, że tak naprawdę zmazanie naszych grzechów jest tylko i wyłącznie w krwi Chrystusa, w nowym przymierzu, w przymierzu krwi. I już na sam koniec, bo teraz mi się przypomniał przepiękny fragment, gdzie sam Bóg mówi o tym, że naszych grzechów i naszych nieprawości On już nigdy więcej nie wspomni. Księga Jeremiasza, zobaczcie sobie, trzydziesty pierwszy rozdział, będę czytał od trzydziestego pierwszego wersetu. Jeremiasz pod natchnieniem Ducha Bożego mówi następujące słowa. Oto idą dni, mówi Pan, że zawrę z domem izraelskim i z domem judzkim nowe przymierze. Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, kiedy ich ująłem za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej, które to przymierze oni zerwali, chociaż ja byłem ich Panem, mówi Jahwe. Lecz takie przymierze zawrę z domem izraelskim po tych dniach, mówi Pan. Złożę moje prawo w ich wnętrzu i wypiszę je na ich sercu. Ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. I już nie będą siebie nawzajem pouczać, mówiąc, poznajcie Pana, gdyż wszyscy oni znać mnie będą. Od najmłodszego do najstarszego z nich, mówi Pan, i kluczowy fragment, odpuszczę bowiem ich winę, a ich grzechu nigdy więcej nie wspomnę. Dlaczego? Ponieważ został ten grzech obmyty krwią Chrystusa właśnie pod tym nowym przymierzem, które również Jeremiasz zapowiadał już w Starym Przymierzu. Kochani, dziękuję Wam bardzo, że byliście razem ze mną, że przysłuchaliście tego odcinka. Już z serca zapraszam Was na kolejny odcinek, gdzie będziemy jak zwykle omawiali kolejne proroctwo zapisane w Starym Przymierzu. Do zobaczenia.